Oto najbardziej wkurzająca gra w historii. Tutaj macie mój procent stabilności psychicznej. Jak ta liczba wniesie sto, to roz... biurko. Dobra, więc to powinno być proste. Tego się nie spodziewałem. Wejdę w kanał. Aha. To teraz taktyczny speedrun. Ty chmurko głupia. To już pierwszy poziom za nami. No co jest? Pięknie. Teraz szybko wejdę w kanał. Powiedzcie mi za co? To było mądre. I znowu. Czysty skill. Jak ja nie zginąłem? Dlaczego musi być jakaś droga nie tak? Wykombinowałem. Tego nie zbieram. Kulki? Ciekawe ile razy tak jeszcze poumieram. Jestem mistrzem. Ściana się łamła. Pięknie. A ten to kto?
Pierdalaj z mojej ziemi!
Dobra, jestem dalej. Coś czuję, że moja wola zmusi mnie do wyrzucenia laptopa przez okno. Nie wyrobię. Nie dam rady. Zaro się zastrzela. Nie strzimia.
Bo nie wytrzymam zaraz!
Dobra, wiecie co, ja idę na Minecrafta, bo nowy świat jest na serwerze, rób ta co chce ta ja idę, macie tutaj fener tryby i dobranoc.